Proszę Państwa, w Polsce jest przyjęte, że w jednoosobowej obsłudze można jechać z prędkością do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Dlaczego? Dlatego, że wtedy maszynista normalnie odbiera wszystkie sygnały. To znaczy, co znaczy normalnie? To znaczy, że na czas wychwyci wszystkie nieprawidłowości. Aby jechać z wyższą prędkością, musi niestety w naszych warunkach posiadać drugiego człowieka, no dawniej pomocnika, a teraz drugi maszynista, względnie licencjat. Czyli jednym słowem ten drugi człowiek jest taką klapą bezpieczeństwa, a można powiedzieć E T C S-em, urządzeniem, które ma za zadanie sterowanie z kabiny jazdą pociągu. I aby to spełnić, musimy niestety te urządzenia posiadać nie tylko na szlaku, ale również na lokomotywie, aby po prostu w odpowiednim czasie zareagować i pomagać maszyniście w prowadzeniu pociągu, tak żeby miał na pulpicie przed sobą wszelkiego rodzaju zagrożenia oraz ograniczenia prędkości. Czyli mówiąc prostym językiem, jeżeli maszynista nie zadziała, lokomotywa zrobi to sama. Pamiętam, jak jeździłem na szkolenia na symulator do Warszawy, no i tam oczywiście w pojedynkę jechało się sto sześćdziesiąt na godzinę i trzeba było wszystkie nieprawidłowości i zadania polecone przez instruktora wykonać. W kabinie symulatora był drugi maszynista, którego zadaniem było na przykład wypełnienie rozkazu pisemnego na biegu, jeżeli taka potrzeba była. A tak maszynista musiał sam reagować na wszelkie sygnały nieprawidłowości oraz polecenia podane przez instruktora obsługującego symulator. Linie są wyposażone w urządzenia zdalnego sterowania. I teraz proszę sobie wyobrazić pociąg osobowy prowadzony elfem czy Newagiem rozwija prędkość sto sześćdziesiąt na godzinę, jadąc z jednym maszynistą. No jest przyspieszenie przejazdu między stacjami, dojazdu do pracy się skraca.
Mówiąc fachowo, europejski system sterowania pociągiem E T C S zapewnia sygnalizację kabinową, także kontrolę pracy maszynisty przy zwiększonym poziomie bezpieczeństwa. Między tokami szynowymi, w stacjach oraz na szlakach umieszczone są urządzenia tak zwane eurobalisy, służące do komunikacji pomiędzy urządzeniami torowymi a urządzeniami pokładowymi systemu E T C S. Eurobalisy są urządzeniami pasywnymi, to znaczy pociąg przejeżdżający wyposażony w odpowiednią antenkę daje wtedy zasilanie. Jak widzimy, maszynista jadący taką lokomotywą wyposażoną w E T C S może śmiało rozwijać duże prędkości i będzie wszystko na czas dostrzeżone i zauważone. Także nie ma możliwości pomyłki. Jest to bardzo bezpieczny system sprawdzony w Europie Zachodniej. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne filmy na mój kanał. Koniec.